Siemaneczko, z tej strony Ogramto i dzisiaj uzupełniamy kolekcję Paldea Evolved w promki. Jest tego sporo, jest co otwierać. Przy okazji ogłosimy zwycięzcę giveawaya. Zapraszam. No ludziska, nie wiem jak wy, ale ja Paldea Evolved się ogólnie jaram. Ale jeszcze bardziej jaram się właśnie dodatkiem, który wychodzi. Jest to sto pięćdziesiąt jeden, a jeszcze bardziej P J-ami, Pidgeotami i Pidgeotto z właśnie Obsidian Flames. Nie wiem, czy widzieliście te arty, tutaj będą pokazane. Są po prostu przecudowne i muszę je mieć, no nie? Ale dzisiaj otwieramy właśnie sobie boosterki, e, blistry, jak i również trójpaki z Paldea Evolved. Są to oznaczenia po prostu, które są tutaj, jak widzicie. zero dwadzieścia sześć, tutaj mamy początek, czyli zero dwadzieścia trzy. Właśnie uzupełniamy tą kolekcję. Któregoś razu pokażę wam album, bo naprawdę jestem bliski tego, żeby uzupełnić całą kolekcję z Paldea Evolved. Jest to mój pierwszy tak, tak naprawdę master set. No poza kartami z Maka z okazji dwudziestopięciolecia, które wychodziło w McDonaldzie, no nie? Otwieramy te pudełka. Halo, budzimy się. Strona pokelove kropka p l wzywa, ponieważ możecie składać w preorderze już zamówienia z dodatku Obsidian Flames, jak i również z sto pięćdziesiąt jeden. Każdy czeka na te dodatki, każdy chce je mieć. Zapraszam do zakupów i udanych dropów. Jeżeli chodzi o promki, są już w koszulkach. Tutaj są posegregowane boosterki, a więc czas na ogłoszenie zwycięzcy pierwszego giveawaya na moim kanale. Tutaj wam się wyświetla nick te, tej osoby, jak i również komentarz. Przede wszystkim wybraliśmy jednogłośną decyzją po prostu razem z Pokelove. A dlaczego ten komentarz? Ze względu na kaczogród, między innymi, który chwycił mnie za serce. Jest to sentyment dla mnie, bo ja jestem z tego pokolenia, gdzie wychodziły, e, takie papierowe komiksy jeszcze z Kaczorem Donaldem. Nie wiem, czy kojarzycie. Tutaj mogę wam, e, wyświetlić gdzieś mniej więcej, jak to wygląda. Zbierałem te, te komiksy, miałem naprawdę tego bardzo dużo i ogólnie jak Quaxly'ego nie lubię, tak rzeczywiście przypomina mi właśnie te czasy, no nie? Także gratulacje zwycięzcy. Prosiłbym, żebyś napisał mi w mailu, który będzie w opisie tego filmu. Jeszcze raz gratulacje, a my przechodzimy właśnie do otwierania tych boosterków. Więc tak, nie robimy pojedynku, ale sobie posegregowałem, żeby mniej więcej widzieć co, gdzie i jak dropnęło, no nie? Zaczniemy sobie tam, gdzie jest najwięcej tych boosterów, czyli Warum, pierwszy miot, Paldea Evolved z bykiem. Otwieramy tego potworka. Kurczę, powiem wam, że już jakiś czas nie otwierałem, e, boosterków. Skupiłem się na kupowaniu singli ostatnio właśnie, żeby tutaj mieć, e, jak największą tą kolekcję z tego Pal-, e, Paldea Evolved. Przepraszam, mam chrypkę troszeczkę ze względu na to, że jestem przeziębiony. E, no ale czego nie robi się dla widzów, no nie? <laughs> Chciałem jak, naj-, e, jak najszybciej nagrać ten materiał ze względu na to, że ostatnio skra-, wkradła się w mój kanał po prostu nieregularność, którą chcę nadrobić. Między innymi mam jeszcze do wrzucenia, e, materiał z O T P, na którym byłem.
Zobaczycie co, sobie, jak mi poszło i tym podobne. Także wyczekujcie tego materiału. A tutaj mamy ognistą energię. Nie, roślinną, czyli takie przeciwieństwo. I pierwsza karta jest Jigglypuff, Girafarig, Tropius, Great Ball, Iono. Bardzo spoko, to sobie odłożymy tutaj z boku, bo dla mnie to jest drop, ze względu na to, że no, tych kart Iono jest naprawdę bardzo mało. Słyszałem, że drop rate tych kart właśnie tych trenerów jest mały po prostu, no nie? A jest bardzo grywalna karta. Naclstack, Calamitous Snowy Mountain. Kurde, dłuższej nazwy się nie dało, no nie? Weavile jest pierwszym reversem. Grafaiai, czyli Graffiti Małpa, jest drugim reversem i holograficzną kartą jest Luxray w tym boosterku. No bez dropu, bez dropu, tym razem u Waruma. Tinkatink, pokażemy co Tinkatink właśnie dropnął, czy się postarał właśnie, jeżeli chodzi o te dropy przede wszystkim. Tutaj mamy kodzik oczywiście, który idzie do mnie. Potrzebuję troszeczkę tych, tych kodów do e, gry Pokémon T C G Live. Tutaj mamy energię psychiczną. Ognista. Niestety. I tak, Clawel, Dunsparce, Noibat, Sprigatito, jaki ładny, Gothitelle, Arctibax, Giacomo. Pierwszym reversem jest Veluza, drugi rewers jest Litleo i Lokix jest holograficzną kartą, więc znowu bez dropu. Tak między boosterkami jeszcze wspomnę o wydarzeniu, które nadchodzi w lipcu, sam koniec lipca, konkretnie dwudziestego ósmego do trzydziestego. Jest to ANIMATSURI, konwent, na którym odbędzie się również turniej Pokémon T C G. Będę ja, będą inni poketuberzy, możecie podejść, zbić piątkę, porozmawiać, czy też powymieniać się kartami. Oczywiście wezmę album, będzie grubo, będzie bombowo, będzie się działo. Zapraszam. Kurczę, powiem wam, że ostatnio co, co otwieram te boosterki, jak na początku Paldea Evolved ogólnie mi dropiło, jak szalone po prostu by powiedział nawet, tak ostatnio, no, no nie, <laughs> no nie. Widzieliście shorta pewnie z Copperają, ale to Copperajah czy jest takim konkretnym dropem? No możecie mi napisać w komentarzu. A tymczasem otwieramy kolejny boosterek od Waruma. Kodzik idzie na bok. Tutaj mamy energię wodną, psychiczną. No okej. Więc Pawmi, Larvitar, Sandygast, Tarountula, Pelipper, Fletchinder, Oranguru. Bałem się tej małpy na początku, jak ją zobaczyłem pierwszy raz. <laughs> Heracross jest reversem pierwszym, drugi rewers jest Sprigatito i Veluza holograficzna karta. No, No, żeby się nie skończyło to tym, że nie będzie w ogóle żadnego dropu, no nie? Tinkating, pokaż ty chociaż w tym pięknym krokodylu, że coś może się trafić w tych boosterkach jeszcze, w tym Paldea Evolved. W ogóle mam wrażenie, że jeżeli chodzi o drop rate tego dodatku, jest naprawdę niski. Naprawdę niski w porównaniu do tego, co było w base secie Scarlet and Violet, to tutaj praktycznie nic nie dropi, no nie? Mamy tutaj roślinną energię, wodną, okej. Misdreavus, Sneasel, Gothita, Maschiff, Bombirdier, Skiploom, Dendra, Dunsparce jest pierwszym reversem, drugi reverse jest Shinx, jest przepiękny ten art, podoba mi się bardzo mocno. I Garganacl jest holograficzną kartą. No, cztery boostery, cztery misy, że tak powiem. Nic się nie trafia, mamy po jednym boosterze z każdej promki, że tak powiem. No, mam nadzieję, że to mnie nie zawiedzie. W czterech boosterach chociaż dwa dropy, żeby były, to bym się cieszył. Zaczniemy od Smoliwa, czyli od lewej strony mamy krokodyla ognistego. Więc lecimy z openingiem. Jakiś taki twardy ten booster. Podejrzewam, że tu może coś być, bo ta folia była taka dużo twardsza od tych pozostałych, które były. Tutaj mamy energię, którą jest energia roślinna. No nie, <laughs> nie jest roślinna. I Frigibax, Tandemaus, Sprigatito, piękny kotek. E, ostatnio mi się coraz bardziej podoba ten, ten Pokémon. Jak byłem fanem Fuecoco, którym dalej jestem po prostu fanem wielkim Fuecoco, jest przecudowny ten krokodylek mały, tak Sprigatito ostatnio mi się coraz bardziej zaczyna podobać. Magnemite, a to dziwne, bo mam uczulenie na koty. <laughs> Gothitelle, Arctibax, Giacomo. No i tym bardziej, że nie lubię kotów ogólnie, no nie? <laughs> Brambleghast, Reversal Energy i Rabsca. No kurczę, pięć boosterów, zero dropa. Czajcie to? Ani jednego dropu nie było. Może odczaruję to, jak dam kodzik. Więc z, z Growlitha i z lodowej pantery, pantery, właściwie to tygrysa szablozębnego, dam kodzik. Może to odczaruje ten opening. Tutaj mamy roślinną energię. Ach, mroczna, nie trafię nigdy tych energii, no nie? Rookidee, Magnemite, Falinksy, Combee, Vigoroth, Pincurchin, Crocalor, Oranguru jest pierwszym reversem, drugi reverse Marill i proszę, Orthworm, kurde belek, sześć, sześć boosterów, sześć pustych boosterów, no przecież to jest aż niemożliwe, no nie?
Quaquaval, proszę, pokaż, że, że tutaj coś będziesz, no. Że tutaj coś będzie, jakikolwiek drop, no. Może być full art nawet. <laughs> E X, no nawet też niech będzie, no, żeby to nie był pusty opening po prostu. Kodzik na bok. Tutaj mamy energię elektryczną. Wow, wreszcie trafił. Czy to wywróży, że, że w końcu coś się większego pokaże? Zobaczmy. Luvdisc. Snower. Fletchling, wróbelek taki malutki. Voltorb. Dendra. Palossand. Raichu. Artazon jest pierwszym reversem. Drugi reverse Clawel i proszę bardzo. O matko, Pawmot. siedem boosterów, siedem boosterów bez dropa. Czajcie, to to jest... <laughs> Straszne to jest. Naprawdę, Miauska Rada, ostatni booster. Czy będzie Last Pack Magiciem? Czy odczaruje chociaż w jakikolwiek sposób? Nie wiem, co musiałoby się tutaj zadziać, żebym był naprawdę zadowolony już z tego openingu. Musiałby tutaj, musiałaby się trafić tutaj Iono z Illustration Rare, no nie? Kodzik na bok, tutaj mamy psychiczną energię, stalowa, więc na osiem boosterów nie trafiłem ani raz, nie, przepraszam, raz trafiłem, jeżeli chodzi o energię. A tutaj mamy Hoppippa, Makuhitę, Pincurchina, Deino, Corvisquire, Artazon jest stadionem. <laughs> Tauros, Paldański, Ognisty, Vigoroth jest pierwszym reversem. Drugi reverse, o matko, już się boję tego. Hariyama. O nie! <laughs> Pierwszy raz w życiu mam taką sytuację, że nie mam ani jednego dropu na odcinek. To jest grane. Ale przynajmniej mam promki. I tą kartę Iono, która jest grywalna. Aż nie wiem, co mam powiedzieć, ale przede wszystkim, jeżeli podobał wam się w jakiś sposób ten odcinek, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jak i również kliknijcie dzwoneczek, żeby was więcej materiałów nie ominęło. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcy giveawaya. Mam nadzieję, że tobie przynajmniej w tym Elite Trainer Boxie pokażą się jakieś mega konkretne dropy. A tymczasem trzymajcie się, siema!